Na samym początku filmu Paula Thomasa Andersona, zaraz po przedstawieniu jego głównych producentów, na ekranie pojawia się pewnego rodzaju obietnica, być może nawet groźba mówiąca wprost: tu będzie krew. Jednocześnie jest ona oczywiście tytułem całego filmu, który w polskim tłumaczeniu Aż poleje się krew traci nieco mocy, ale w oryginale pozostaje dowodem na to, jak wiele można dać filmowi jeszcze przed samym jego rozpoczęciem. Tytuł to pierwsza broń w rękach twórcy, która albo może nas w jakiś sposób zaintrygować, albo w jakiś sposób rozbawić, albo w jakiś sposób całkowicie zniechęcić do sprawdzenia go w kinie. I to ostatnie sprawdza się zresztą znakomicie w przypadku polskich komedii romantycznych. U Andersona tytuł jednak obiecuje, zwraca się bezpośrednio do widza i pobudza jego, czytaj nasze wyczekiwanie. Skoro zostaliśmy powiadomieni o obecności krwi, zaczynamy na tą krew czekać, zaczynamy tej krwi pragnąć. Obietnica buduje w nas atmosferę, która dla odbioru całego filmu staje się co najmniej tak samo ważna, jak jej ostateczne spełnienie.
I see the worst in people, Henry. I don't need to look past seeing them to get all I need. Built up my hatreds over the years, little by little. And having you here gives me a second breath. I can't keep doing this on my own. With these, people.
Tego typu obietnic, które potrafią skutecznie zbudować klimat i nastrój całego filmu, jest zresztą w Aż poleje się krew więcej. Sam tytuł z wiadomych ograniczeń pozwala tylko na jedną i to tą najbardziej bezpośrednią, ale weźmy się za pierwsze 15 minut filmu, które są chyba najlepszymi pierwszymi 15 minutami filmu, jakie widziałem w swoim życiu. Jeśli skupicie się na wszelkiej maści książkach i poradnikach mówiących o tym, jak zbudować swojego głównego bohatera, na szczycie praktycznie każdej listy znajdzie się słowo klucz. Motywacja. Główny bohater danej historii, oprócz konkretnych cech fizycznych i posiadania własnej przeszłości, musi mieć jakąś motywację, to znaczy siłę, która zachęca go do rozpoczęcia działania i wyrwania się z codziennej, szarej rzeczywistości. Teraz nieważne, czy tą siłą będzie zemsta za zabicie ukochanego pieska, czy chęć zarobku dużych pieniędzy na przemyśle utylizacji duchów, czy może wreszcie chęć pomocy atrakcyjnej księżniczce, która później okaże się twoją rodzoną siostrą, w ciągu pierwszych kilku minut powinniśmy otrzymać jasną informację o tym, co kieruje głównego bohatera.
W ten sposób film daje pierwszą wizję jego charakteru i w pewnym stopniu obiecuje, jakie wybory główny bohater będzie podejmował w przyszłości. Oczywiście tylko od nas zależy to, czy uwierzymy w tę obietnicę, ale ewentualny brak przekonania może spowodować, że już na samym początku poczujemy tu jakiś zgrzyt. Poczujemy, że nie potrafimy się z tym głównym bohaterem utożsamić i hej, właśnie na tym polegał jeden z głównych problemów, jakie miałem z ostatnimi Gwiezdnymi Wojnami. Motywacja Jyn Erso została zbudowana w kilka sekund po tym, jak dziewczyna ogląda hologram z wypowiedzią swojego ojca i nagle przechodzi wielką przemianę. Trudno znaleźć tu większą obietnicę jej charakteru i tak samo trudno było mi uwierzyć, że to właśnie ona powinna znajdować się w miejscu, w którym się znajduje. Miałem po prostu wrażenie, że równie dobrze jej rolę mógłby przejąć ktoś inny. Ale wróćmy do pierwszych 15 minut, Aż poleje się krew, bo jeśli jest film, który skutecznie wykorzystuje swoje pierwsze sceny do przedstawienia głównego bohatera, to jest to właśnie długa historia Daniela Plainview, amerykańskiego biznesmena, który dorobił się na ropie naftowej i który na samym początku filmu Paula Thomasa Andersona zaczyna powoli odkrywać przed nami całą swoją osobowość. Robi to bez użycia jakichkolwiek słów, bo pierwszy dialog w filmie pojawia się dopiero na 7. stronie scenariusza, po dokładnie 14 minutach i 33 sekundach akcji, ale co z tego, skoro Anderson buduje w swojej głównej postaci na tyle silną motywację, że niczego więcej niż obraz tutaj nie potrzebujemy. W całości wystarczą nam obietnice, które pojawiają się na ekranie. Patrzcie kolejno obietnica tego, że Daniel Plainview najbardziej ceni sobie samotność, że z olbrzymią determinacją dąży do sukcesu, że nawet gdy życie kładzie pod nim odpadające szczeble drabiny, jest w stanie wyjść z ciemnej jaskini na jednej nodze i doczołgać się do oddalonego pewnie kilka kilometrów miasta. I dalej, że po 3 latach nie ma zamiaru rezygnować ze swoich celów, że z innymi ludźmi pracuje tylko i wyłącznie, jeśli widzi w tym swoje własne korzyści i że te korzyści osiągnie za wszelką cenę, nawet jeśli ceną będzie śmierć i nieszczęście osób, które go otaczają. Hej, wiecie zresztą, co jeszcze pokazuje nam ta scena? Pokazuje, że Daniel Plainview ostatecznie wygrywa, że jest po prostu człowiekiem, który nie posiada w swoim słowniku wyrazu porażka. I to wszystko nie jest być może tak oczywiste, gdy oglądamy początek filmu Andersona po raz pierwszy, ale z biegiem czasu zauważamy, jak każdy szczegół miał tutaj znaczenie. Wszystkie cechy, które Daniel obiecywał nam w pierwszym akcie filmu, widzimy również dalej. Dalej patrzymy, jak po trupach idzie do celu, jak pogardza ludźmi, którzy, tak jak Eli Sunday, wolą iść na skróty i wreszcie jak korzysta z obecności innych tylko wtedy, gdy ma z tego jakieś wymierne korzyści, nawet gdy mowa o jego przybranym synu. Z każdą mijającą sceną widzimy, jak Daniel Plainview z pierwszych minut filmu nie różni się niczym od Daniela Plainview z kolejnych i wreszcie z ostatnich minut filmu. Anderson zbudował swoją postać na tyle skutecznie, że nie mamy co do niej żadnych wątpliwości.
Trudno powiedzieć, że dobrze ją znamy, bo konkretnych informacji zyskujemy tutaj bardzo niewiele, ale w zupełności wystarczy fakt, że w pełni tę postać rozumiemy. Gdy Daniel po raz pierwszy i ostatni otwiera się przed nami na ekranie, mówiąc
I have a competition in me. I want no one else to succeed. I hate most people.
i chwilę później:
There are times when I look at people and I see nothing worth liking. <sighs> I want to earn enough money I can get away from everyone.
nie jest to dla nas jakaś niespodzianka, czy całkowicie nowe spojrzenie na jego osobę, jest to raczej potwierdzenie tego wszystkiego, czego powinniśmy się już domyślać. Co ciekawe, w oryginalnym scenariuszu, niedługo po tej scenie, Daniel mówi też do brata o tym, że jego penis nie działa tak, jak powinien. Anderson odrzucił jednak ten moment w ostatecznej wersji i można oczywiście tylko zgadywać, ale strzelam, że zrobił to po to, by oszczędzić nam pewnego rozdźwięku pomiędzy mozolnie budowaną wizją Daniela, a rzeczą, która mogłaby się wydać nagła i przez to niepotrzebna. Problemy z erekcją, choć rzeczywiście mają tutaj sens, skupiłyby na sobie całą uwagę przy postaci głównego bohatera, a nie o to w There Will Be Blood chodzi. Anderson chciał raczej pokazać całe szerokie studium nad postacią Daniela Plainview, o czym najlepiej w jednym z wywiadów powiedział odtwórca jego roli, Daniel Day Lewis.
What do you like about him?
I like him. I like the I well, I'd have to go back to the beginning and say what I liked when I met him in the form of Paul's script is that it seemed entirely honest examination of a life to me. I love that about it.
Ale temat obietnic nie kończy się tu tylko i wyłącznie na budowaniu historii swojego głównego bohatera, bo zwróćmy uwagę na postać jego syna, HW, tak jakby jego syna, którego Daniel wziął pod opiekę na samym początku filmu i jak się wydaje zbudował z nim całkiem silną relację. Ta relacja polega m.in. na wykorzystywaniu chłopaka do zarabiania dużych pieniędzy, ale na początku trudno odbierać to jako coś jednoznacznie złego. Daniel troszczy się o HW, próbuje nauczyć go bycia sobą i kto wie, być może ta historia skończyłaby się happy endem, gdyby do głosu nie doszła ropa. Największa motywacja głównego bohatera Aż poleje się krew dla jego syna okazuje się największym przekleństwem, a ślady tego przekleństwa, tak, zgadliście, pojawiają się w pierwszych 15 minutach filmu. Po raz pierwszy w scenie, gdy Daniel Plainview odkrywa ropę, a młodziutki HW za jego plecami zaczyna płakać.
Po raz drugi w scenie, gdy chłopczyk zostaje naznaczony ropą. Już wtedy wiemy, że ropa odegra w jego życiu olbrzymią rolę i że los dwójki będzie od tego momentu nierozłączny. Wkrótce po tym HW traci przez ropę swojego prawdziwego ojca, a 9 lat później traci przez ropę słuch i jakąkolwiek przydatność w oczach Daniela Plainview. Jedna z ostatnich scen filmu pokazuje nam zresztą wprost. Daniel zostawia przybranego syna i powoli zmierza w kierunku ropy. I zatrzymajmy się jeszcze na chwilę przy traktowaniu ropy jako czegoś przeklętego. W jednym z początkowych fragmentów Księgi Wyjścia, tej księgi, w której Żydzi wychodzą z Egiptu, Bóg opisuje Mojżeszowi, co ten ma zrobić, aby nasłać na kraj faraona pierwszą z 10 plag. Weź swój kij, wyciągnij rękę na wody Egiptu, na jego rzeki i na jego kanały, a zamienią się w krew. I będzie krew w całej ziemi egipskiej, w naczyniach drewnianych i kamiennych. Amerykański przekład używa w tym miejscu słów There will be blood. Dokładnie tych samych słów, które pojawiają się w tytule Paula Thomasa Andersona i mimo że dla niektórych może to brzmieć jak czysty przypadek czy zwykły zbieg okoliczności, wystarczy zajrzeć na stronę Amerykańskiego Instytutu Filmowego, żeby zobaczyć, że nic przypadkiem tutaj nie jest. Anderson z premedytacją nawiązał do biblijnego cytatu i nie trzeba chyba długo zastanawiać się, żeby zrozumieć, o co tutaj chodzi. Bo choć nikt w dwudziestowiecznej Ameryce nie trzymał Żydów w niewoli, atmosfera pierwszych lat z ropą naftową, ilość przestępstw i zła, które z jej udziałem popełniono, co Anderson skutecznie pokazuje u siebie, pasuje do traktowania ropy jako czegoś w rodzaju boskiej kary. Tak samo jak największy skarb Egiptu, woda, zamienia się według Biblii w krew, tak samo krwią może być u Andersona ropa. Największy skarb Ameryki, do którego każdy, kto tylko się zbliży, kończy tragicznie. Wspominany wcześniej HW, fałszywy brat Daniela Henry, ropa nie szczędzi nawet Eli'a Sundaya, samozwańczego proroka, który m.in. o nią walczy z Danielem Plainview w ostatecznym starciu dwóch tak bardzo różniących się charakterów, prezentujących brudny kapitalizm i ciemną stronę religii. Pierwszą rundę tego starcia rozpoczyna Eli. Chrzci swojego przeciwnika na jednego ze swoich wyznawców, każe mu przyznać się przed pozostałymi wiernymi do swoich grzechów, ale w odróżnieniu od nas nie wie jeszcze, że Daniela bardzo mało to wszystko obchodzi. Daniel nie zwraca przecież uwagi na opinie innych, a nie mówi też prawdy, gdy Eli każe mu krzyczeć, że opuścił swojego syna. W rzeczywistości Daniel opuścił chłopca, który nie ma już mu nic do zaoferowania. A właściwie nie miał, bo paradoksalnie cała szopka w wykonaniu Eli'a sprawiła, że HW znów stał się Danielowi do czegoś potrzebny. Tym razem do zwykłego pokazania się w oczach mieszkańców wioski jako dobry ojciec. Gdy Eli kończy więc swoją serię ataków, zauważa, że jego przeciwnikowi nic się nie stało. Wręcz przeciwnie, Daniel wyszedł z opresji silniejszy niż wcześniej. Teraz pora na rewanż i wystarczy spojrzeć na twarz fałszywego proroka, żeby zrozumieć, że Eli już wie.
Eli już wie, że ma przesrane. Zemsta Daniela nadchodzi kilkadziesiąt minut później. W ostatniej scenie całego filmu Plainview wykorzystuje przewagę i wykonuje na swoim rywalu prawdziwą egzekucję. Obnaża jego kłamstwa,
I am a false prophet. God is a superstition.
opróżnia jego mlecznego szejka i co ważne, nie potrzebuje do tego żadnych osób trzecich. Robi to dla własnej, czystej przyjemności. Zabija Sundaya i sprawia, że ten staje się kolejną ofiarą ropy, a sam może sądzić, że w jakiś sposób zdołał tę ropę ujarzmić. Problem polega jednak na tym, że na końcu Aż poleje się krew, Daniel ani trochę nie przypomina zwycięzcy. Choć postawił na swoim i zdobył życie, jakie chciał wieść od samego początku, trudno nie patrzeć na niego przez pryzmat samotnego, pozbawionego jakichkolwiek uczuć alkoholika, do którego, jak się okazało, cała budowa jego postaci zmierzała. Być może w słowniku Daniela te cechy oznaczają zwycięstwo, ale nam o wiele łatwiej utożsamić je jednak z porażką. W swoim marszu na szczyt Daniel Plainview trafił na samo dno i stał się przez to jeszcze jedną, ostatnią ofiarą ropy.
I'm finished.